Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku już po świętach na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Mam nadzieję, że ten świąteczny czas, mimo wszystkiego, co się wokół dzieje, upłynął miło i przyjemnie. Ja, jak każdy, <laughs> myślę, już większość z Was wie, kto mnie obserwuje, nie jestem fanką świąt, także jak dla mnie świetnie, że już się skończyły, chciałam już wracać do pracy, ale do brzegu. Dzisiaj, kochani, miksik z dedykacją dla naszej kochanej widzki Patrycji Klimy. Kochana moja wielka, wielkie serducha dla Ciebie. Patrycja zaproponowała, aby zrobić odcinek ze zdrapkami w kolorze niebieskim. No i szczerze mówiąc, przynajmniej u mnie nie ma za dużego wyboru, także wzięłam te zdrapki, które uważam, że pasują, czyli czarny diament, granat niebieski, fiolet, coś takiego, gruby cash, bo mamy na nim niebieski, plaster miodu, bo również występuje kolor niebieski, duży lotek, mamy niebieski, kasa wpada, królewska gra, też to podpięłam pod niebieski, szybkie 50 i owocowa eksplozja. Zostawcie w komentarzach niebieskie serduszka dla naszej Patrycji. Nawet nie policzyłam, za ile ten drapik. Mamy 10, 20, 30, 3, 35, 39 złotych. Trzymajcie, kochani, kciuki, zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco, najlepiej z dzwoneczkiem, aby nie pomijać filmów. Oglądajcie, wiadomo co, będzie mi miło, jak nie będziecie pomijać, zawsze to parę groszy. No, wiecie jak to jest, <laughs> nie ma co tu za bardzo dyskutować. Wyświetlenia ostatnie są tragiczne. Nie wiem, co ten YouTube wyczynia. Człowiekowi brak weny, ale dobra, już nie marudzimy. I bierzemy się za drapanie. Trzymaj, Pati, kciuki. No jak będzie coś, to fajnie, nie będzie to nie. Zdrapeczki wybierała mi pani w kolekturze, także będzie na kogo zwalić. Kasa wpada z numerem 24. Szukamy plików bądź sejfu. Sejf mnoży nam wygraną razy 2. Jeszcze tu sejfu nie miałam. I jest pik. Serducho, serducho właśnie dla Patrycji. Niebieskie zostawcie, jest wygrana, jest plik. Arbuz, podkowa, dzwon, truskawka, cytryna, korona i gwiazda, a pod plikiem szalone 2 złote, ale jest, tu jest ten kodzik i to powinno wystarczyć. Ok, mamy pierwsze 2 złote, mam nadzieję, że nie ostatnie.
Królewska gra z numerem 51. Szukamy po prostu diamenciora, aby wygrać. No i zobaczymy. O proszę, na pierwszym miejscu jest diament, drugi diament, trzeci, czwarty, piąty, szósty i siódmy. No nie wierzę. Pani z lotto szczęśliwa rączka. No i patrzymy, co my tu mamy. Proszę, 5 złotych, 4, 5, 4, 4, 4 i 4. Ile tu mamy? Ludzie. 10, 14, 18, 22, 26, 3 dyszki. Ja cię sunę. Normalnie nie wierzę. 3 dyszki. Sprawdźmy, czy można tyle mieć, bo wiecie, matematyka ciężka. Który to jest stopień? Czwarty. No świetnie. Tak, mam po 5, 10 i 5 razy 4, 20, <laughs> czyli 30. No świetnie, 3 dyszki. Nie wierzę, nie wierzę, słuchajcie. Szybkie 50 z numerem 84. W bonusie szukamy 50, a jest diament. I tutaj szukamy trzech takich samych kwot. Jest 100 zł, 50 tysięcy, 500 zł, 500 zł, 4 zł, 50 zł, 2 zł, 100 zł i 2 zł, czyli tu zdrapeczka jest przegrana. Pierwsza zdrapka przegrana. Owocowa. Ja tu nic nie naddrapywałam dzisiaj z numerem czwartym, bo to i tak myślę szybko dzisiaj pójdzie. Jest awokado. Jaka u Was pogoda? U mnie tak pochmurno. Słońce jakby chciało się przebić, ale nie mogło. Kiwi. Ciśnienie niestety idzie w górę, co mi nie służy. Gruszka. Oj, no swędzi. Mam nadzieję, że nie na złość. Jak coś pominę, to sorry. Wiśnie. No kurza twarz, nos mnie. Ale jak? No i mam nadzieję, że w pracy mnie nikt nie wkurzy. Borówki. Ananas. Coś mi tu lata, jakaś nitka może. Uparta. Pomarańcza. Jabłuszko. Kokos. Melon.
Brzoskwinia. Figa. O, melon był. No, coś czuję, że tutaj będzie figa, ale nie można mieć wszystkiego. Banany. I ostatni symbol winogrono, czyli owocowa jest pusta. Dokładnie PNS. Tak sobie myślę, że dobrze, że tą królewską podpięłam pod te niebieskie, bo naprawdę może być, że właśnie ona uratuje odcinek. O proszę, duży lotek z numerem 12. Aby wygrać, musimy w naszych grach mieć minimum 3 liczby z liczb wygrywających. Szukamy 34, 21, 25, 6, 4 i 10, 17, 33, 34 jest, no ale tu już więcej nic nie będzie, bo nie ma takich wysokich. Ale zdrapmy. 3, nie ma. 4 jest, 18, 25 jest, 28 i 43 nie ma. Dwójka, dziesiątka jest, 13, 15, 34 jest i to na tyle. Szóstka jest, 11, 12, 22, 25 jest i 48, 10 jest, 24, 32, 34 jest, ale tu już nic. Ostatnia szansa, 1, 6 jest, 16, 26, 27 i 42. Duży lotek, duży pustak, VQ. Plaster miodu z numerem 19, mój dzień urodzin. Aby wygrać, szukamy trzech takich symboli, trzech takich samych symboli w każdej z gier. W bonusie musimy znaleźć pszczołę. Skrzynia, moneta, diament, ul, moneta, bank, tęcza, koniczyna, koniczyna i jest wygrana, słuchajcie, no świetnie. Plaster, plaster, plik, podkowa, diament i złoto, złoto, ul, moneta, korona, gwiazda, drzewko, safe, safe, gwiazda. W bonusie są wiśnie, a tu mamy piątala i fajnie. Zdrapeczka się zwróciła.
Bardzo mnie to cieszy. Zostały nam dwie zdrapeczki po 10 zł. Zróbmy sobie grubego kesza. Szukamy wygrywających liczb, szukamy świni, szukamy też takiego pliku zwiniętego. Plik mnoży nam wygraną razy 2. Zdrapeczka z numerem 14. Jest to numer, jeżeli dobrze pamiętam, Mary z kanału Mary Mario. Pozdrawiam. I szukamy 7, 29, 3, 27 i 31. Mam nadzieję, że widać ok. Trochę Was może jednak oddalę minimalnie. I lecimy. Jest 6, zaczynamy obokiem. 11, 2, 17, 4, 32, 25, 28, no same oboki, 24, 15, 5, jest świnia, super. Pierwszy raz widzę u siebie tą świnkę. 36, 26, 14, 9, 35, 40, 23 i 8, a pod świnią dyszka, ale jest, no pięknie, pięknie, pięknie. Tutaj już ten kod do wypłaty, czyli będziemy dzisiaj na plusie, to mi się podoba. I ostatnia zdrapeczka, czarny diament z numerem pierwszym. Szukamy wygrywających liczb, szukamy też gwiazdy bądź diamentu. Diament mnoży nam wygraną razy 2. I mamy 12, 40, 11, 39 i 17. A mamy 15, 5, 13, 9, 35, 32, 33, 19, 14, 37, 26, 28, 34, 27. Jest gwiazda, no nie wierzę, pięknie dzisiaj. 38, 6, 2, 21 i 8, a pod gwiazdą dyszka zwrotu. No ale naprawdę piękny odcinek. Przede wszystkim Tobie, Pati, dziękuję za propozycję udaną, świetną, powiedziałabym. Przejdziemy do podsumowania, do bardzo fajnego podsumowania. 39 zł było wydane, 3 pustaki, duży lotek owocowa, szybkie 50 się nie spisały. Teraz pokażę Wam, co się spisało. Także przewaga wygranych. I mamy w czarnym diamencie dyszkę, w grubym keszu dyszkę, 5 zł w plastrze miodu, perełka, królewska gra 30 zł i 2 zł w kasa wpada. Mamy 10, 20, 55, 57 zł na wydane 39 zł. Także niewielki może, ale plusik. Ja jestem zadowolona. Zostawcie niebieskie serducha dla naszej Patrycji. Kochana, Tobie wysyłam wielkie serducho. Wam dziękuję za obecność. Zostawiajcie łapeczki, subskrypcje. No i do zobaczenia, myślę, teraz na wznowieniu zdrapki Szczęśliwe Linie. Pa, pa, pa.